Witajcie, kochani. Nazywam się Arkija Andromeda. Dziękuję za wsparcie dla projektu Andromeda i Nowa Ziemia i życzę, by każda złotówka waszego datku, daru serca wróciła do Was zwielokrotniona. Dziękuję za Wasze komentarze, polubienia i udostępnienia. Doceniam Wasze zaangażowanie i to, że tworzycie tutaj przestrzeń wzajemnego szacunku i wdzięczności. Osoby zainteresowane indywidualną sesją telepatyczną zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową arkija.pl. Link znajduje się w opisie pod sesją. Nagrywam ten wstęp po nagraniu sesji telepatycznej informacyjno-badawczej. Tematem dzisiejszej sesji jest Księżyc. Pytania o Księżyc pojawiały się wielokrotnie w komentarzach. Informacje z sesji mogą być początkiem do samodzielnych poszukiwań lub dodatkiem do posiadanych już informacji. W tej, jak i we wszystkich sesjach skupiam swoją uwagę na informacjach, które są użyteczne i służące naszemu dobru. Dedykuję tę sesję nieustannemu wzrostowi naszej świadomości. Dziękuję, że słuchacie również sercem. Zapraszam. Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych i służących najwyższemu dobru wszystkich odbiorców. Mam kilka pytań dotyczących Księżyca. Tradycyjny główny nurt opisuje Księżyc jako martwego i pozbawionego atmosfery naturalnego satelitę Ziemi, powstałego w tym samym czasie co nasza planeta. I choć dzisiejsza nauka ujawnia, że Księżyc nie jest niczym takim, nurty naukowe, wojskowe, polityczne i kulturowe nadal utrzymują, że Księżyc jest martwym, naturalnym satelitą Ziemi.
Proszę o odpowiedź na pytanie, czy Księżyc jest naturalnym satelitą Ziemi, czy sztucznym satelitą Ziemi. Odpowiedź jest, że Księżyc jest sztucznym satelitą Ziemi. Księżyc pokazywany jest mi jako kula zbudowana z materiału, który nie występuje na Ziemi. Wygląda jak rodzaj metalu, ale jest bardzo lekki, w kolorze srebrnym. I środek Księżyca widzę jako wypełniony różnymi konstrukcjami, zabudowany, podzielony na strefy, wypełniony życiem. Jest tam dużo ruchu, jest duża aktywność. Pokazywane mi są lądowiska na pojazdy. Są płytko pod powierzchnią i mają zabezpieczenia, dzięki którym mogą być niewidoczne. Kolejna informacja jest taka, że są tam różne grupy, które nie są ze sobą zaprzyjaźnione, natomiast funkcjonują w oparciu o porozumienia, jakie mają między sobą. Pokazywane mi jest to jako bardzo delikatny, kruchy sojusz pomiędzy nimi i wymagający dla każdej ze stron. I jest informacja, że pomimo braku współpracy pomiędzy nimi, wszyscy oni wysoko sobie cenią utrzymanie tego sojuszu. Mają świadomość, że wiele od tego zależy. Wszystko jest doskonale zorganizowane i trwa już długo. Proszę o informację, czy ci, którzy zbudowali Księżyc, są nadal jego mieszkańcami? Odpowiedź jest nie, ich już tam nie ma. Są w innym miejscu kosmosu. Pokazywane jest mi, że Księżyc został zasiedlony przez różne istoty. Kolejna informacja dotyczy tego, że jest bazą, która służy do podróży w różne miejsca. I pokazywane jest mi, że jednym z celów podróży jest Ziemia. I dalej pokazywane jest, że celów podróży jest wiele w różne części kosmosu, w różnych kierunkach.
Jest informacja, że jest w tym bardzo dużo, nazwałabym to polityki, porozumień, wzajemnych układów, wzajemnych interesów i korzyści. I jako korzyści pokazywane jest mi to, co jest dla nich cenne, dla tych różnych grup. Pokazywane jest mi złoto i pokazywane mi są zasoby ludzkie, ludzie. I ci ludzie wyglądają na takich, którzy mają w swoim pochodzeniu różnorodność linii genetycznych. I pokazywane jest mi, że wiele z ich genetyki jest innej niż ziemska. Część z nich wygląda zewnętrznie jak ludzie żyjący na Ziemi, ale ich zdolności i predyspozycje są bardziej zaawansowane. Mają w sobie domieszkę, informacja jest innych ras. Kolejni zewnętrznym wyglądem różnią się od mieszkańców Ziemi, głównie wyglądem twarzy. Proszę o podanie konkretnego przykładu. Pokazywana jest mi osoba, która ma bardzo małe uszy, dużo mniejsza niż człowiek i nie ma zupełnie owłosienia, nie ma brwi, włosów. Ten wygląd jest podobny do wyglądu, jaki znamy na Ziemi szaraków, z tą różnicą, że postać, którą widzę, ma jasną skórę, bardzo jasną, prawie białą i oczy emanujące dużą wiedzą. Pokazywane mi jest to w ten sposób, że ten pierwszy przykład dotyczył ludzi, którzy w pewnym sensie są traktowani jak towar, którzy są wymieniani pomiędzy różnymi bazami i ich decyzyjność jest bardzo niewielka. Natomiast ta druga grupa humanoidów o bardzo jasnej skórze to grupa, która jest bardziej zaangażowana we współpracę, w oferowanie swoich usług, swojej pomocy. I jest informacja, że są bardzo zależni od tych, dla których pracują.
Po raz kolejny przychodzi informacja dotycząca ich wzajemnych układów, zależności, porozumień. Kolejne moje pytanie, jak to wpływa na ludzi, na życie na Ziemi? Jakie to ma znaczenie dla naszego tutaj życia? Pierwsza odpowiedź, która przychodzi, dotyczy tego, że niewiedza lub niewielka wiedza dotycząca Księżyca, tego, czym on jest i tego, co się na nim dzieje, wpływa na to, że ogląd prawdziwej sytuacji na Ziemi jest zniekształcony. Kolejny wpływ jest taki, że umniejszane są ludzkie możliwości i dotąd wpływało to na zgodę na wiele ograniczeń, ponieważ dokładano starań, by w to wierzyli, w swoje ograniczenia. I jest pokazywane, że świadomość ludzka jest w procesie wychodzenia z dotychczasowych ograniczeń dotyczących ich osobistych możliwości i zbiorowych możliwości całej ludzkości. Teraz pokazana jest mi ich największa obawa, tych, którzy są na Księżycu, których bazą jest Księżyc. Ich obawa dotyczy wzrostu świadomości mieszkańców Ziemi i gotowości mieszkańców Ziemi, by poznawać więcej, by odpowiedzialnie decydować o swoich kolejnych kierunkach rozwoju. I pokazywane jest mi, że dla nich na Księżycu Ziemia jest źródłem różnych zasobów. I jako przykład pokazywana jest mi woda, różnorodność przyrody, zwierząt. To też jest pokazywane dla nich jako cenne, jako wiedza, którą mogą wykorzystywać dla swoich potrzeb. I ludzie. To jest pokazywane jako bardzo zaawansowany sposób przygotowywania, rekrutowania ludzi dla swoich potrzeb, dla swoich usług. I w tym procesie największy udział biorą ludzie pochodzący z planety Ziemia, a mający również swoje miejsce na Księżycu.
Korzystają z rozwiniętej technologii, tak jak inni, i są zaangażowani w tą politykę kosmiczną. Pokazywana jest mi jednocześnie Ziemia i Księżyc i pokazywane jest to w taki sposób, że kiedy świadomość ludzka na Ziemi wzrasta, kiedy wzrasta odpowiedzialność za Ziemię, za swoją planetę, kiedy wzrasta potrzeba współdziałania, współtworzenia, współdecydowania, co już ma miejsce, w naturalny sposób wpływy tych ugrupowań z Księżyca maleją. Proszę teraz o pokazanie mi tych, którzy mają bazy na Księżycu. Jako pierwsza grupa pokazywana jest mi grupa, która pochodzi z Ziemi i większość tej grupy to nazwałabym ich wojskowymi. Bardzo zorganizowana struktura realizująca swoje cele i ukrywająca swoje działania przed ludźmi. Bardzo niewielki procent z nich to są cywile, którzy godzą się na te wojskowe zasady, jakie tam panują. W porównaniu z innymi, którzy mają swoje bazy na Księżycu, to jest niewielka grupa. Kolejna grupa wyglądają podobnie do ludzi, nie są z Ziemi, są z innych miejsc. Oni mają taką jakość, by równoważyć wzrastanie Ziemian i w dalszej kolejności pełen udział Ziemi w kosmicznych decyzjach. I oni pokazani są jako ci, którzy nie mają negatywnego wpływu na to, co się dzieje na Ziemi, natomiast są zorientowani w tym, co się dzieje, obserwują. I kolejne, co się pojawia, to oczekują na dalsze etapy wzrostu świadomości na Ziemi. Ich możliwości i technologie są dużo bardziej zaawansowane niż to, co jest znane na Ziemi i również niż to, czym dysponuje pierwsza grupa, o której mówiłam. I pokazani mi są jako grupa Plejadian, której celem jest obserwowanie tego, co się dzieje na Ziemi teraz, w tym czasie.
Oni nie reprezentują całej cywilizacji Plejadian, są grupą, której celem jest obserwowanie i starania dotyczące utrzymania pokojowej równowagi pomiędzy grupami, które są na Księżycu. I kolejne grupy, te nie są nastawione pozytywnie do ludzi i są świadome, że ich dotychczasowe długie wpływy na Ziemi się kończą. To rasy zainteresowane wyłącznie swoim rozwojem, swoimi interesami, bez względu na koszty. I też jest informacja, że są świadomi, że również to miejsce będą zmuszeni opuścić, tą bazę na Księżycu. Informacja jest taka, że wszyscy poza Ziemią są bardzo zainteresowani zmianami na Ziemi, kierunkiem, w jakim zmierza rozwój Ziemi, przejawami wzrostu świadomości, wzrostu odpowiedzialności za siebie, za swoją planetę, wzrostu dbałości o to, co nas otacza i o nas samych. A sytuacja na Ziemi wygląda tak, że na planie subtelnym są już zmiany, które zaczynają się przejawiać na planie fizycznym. Zmiany dotyczące poczucia własnej godności, poczucia wolności, świadomości wyborów, które wpływają na przyszłość, poszanowania wartości życia i zdrowia. I pokazywane jest to w potencjale przyszłości jako czas bardzo wielu zmian, czas odchodzenia tego, co już nie jest przydatne, już nie jest właściwe i kreowania nowych możliwości, nowych wyborów, nowych, lepszych rozwiązań. To wszystkie informacje. Wierzę w Ciebie, widzę Cię, kocham Cię.